Cześć, tu Grzesiek z blogu HejDom i dziś hakujemy system z tym laptopem, który ma dwa ekrany i jest mega tani, bo kosztuje około dwa i pół tysiąca złotych. Jest to najtańszy laptop, jaki znalazłem na necie, który posiada dwa ekrany, pełnego Windowsa. No jak widzicie, możemy go ustawić właśnie w ten sposób, ponieważ nawet ma podkładkę i klawiatura jest gratis. A to jest naprawdę bardzo ważne ze względu na to, że software'owo ten laptop po prostu sobie z tymi dwoma ekranami nie radzi. E, Powiem wszystko w recenzji i zapraszam na pełny materiał. Zacznijmy od specyfikacji. Ten laptop to nie jest jakaś górna półka. Jest tu Intel N sto, czyli standardowy procesor, który jest w większości tabletów wykorzystywany, a tutaj ma do obsługi aż dwa ekrany. Mamy tutaj aż szesnaście gigabajtów ramu, półterawy dysk twardy. No i w sumie to wszystko razem działa płynnie, aczkolwiek bez myszki tego się po prostu nie da używać, ze względu na to, że nawet nie jestem w stanie palcem przerzucić z jednego ekranu na drugi, e, czegokolwiek. Oczywiście skrótami klawiszowymi jesteśmy w stanie to jak najbardziej zrobić. Oba ekrany są dotykowe, ale jak komputer się ładuje, to ładuje się na tym ekranie. Ten ekran jest w ogóle niewidoczny. Nie da się ustawić i nie ma takiego oprogramowania domyślnie, i tak samo jak pisałem do producenta, e, które by pozwoliło, żeby tu się wyświetlała klawiatura, a tutaj żeby się wyświetlała, e, treść i żeby to za każdym razem tak samo działało. Szkoda, bo powiem Wam szczerze, ja po prostu jak ten produkt dostałem, to nie mogłem się doczekać, aż go otworzę. No i otworzyłem go, zacząłem go testować i nastąpiło duże rozczarowanie. Software'owo ten system, ten system, czyli system Windows, nie jest po prostu jeszcze gotowy na to, żeby tak działać. Ja sobie go ułożyłem w ten sposób, że mam dwa ekrany pionowo, ale nie ma najmniejszego problemu, żeby sobie go przestawić i mieć te dwa ekrany tutaj w ten sposób poziomo. I jak widzicie, działa to automatycznie. I powiem Wam szczerze, te rzeczy są super. Jeżeli mamy tą klawiaturę, ta klawiatura jest po prostu w ten sposób na Bluetooth, możemy sobie ją odsunąć od tego. Dodatkowo jeszcze jest myszka, gdzieś ją wcisnąłem, ale to jest nieistotne ze względu na to, że to jest kwintesencja tego sprzętu. I powiem Wam szczerze, wykonanie też jest ok. Jakby nie mogę się do czegoś przyczepić, że coś tutaj jest, no wiecie, takie jakieś średnie, albo że po prostu coś tutaj nie działa tak, jak powinno być. Ten zawias wygląda w porządku. Zresztą, e, tego typu sprzęty i nawet tego producenta już chyba są w całej rodzinie i powiem Wam szczerze, mijają dwa lata i dalej te sprzęty działają i nie ma tutaj żadnych problemów, o których pisaliście, że a, wszystko się połamie, a, wszystko jest do bani, a, w ogóle po coś to kupił, to jest szmelc. Nie, nieprawda, te sprzęty działają i jeżeli szukacie tego typu sprzętu, to uważam, że to będzie naprawdę bardzo fajny pomysł. Oczywiście można się doczepić głównie do tego softu, po prostu tutaj ewidentnie zawodzi to i po prostu tutaj brakuje takiego fajnego oprogramowania, jak mają inni producenci Tych high-endów, ale te high-endy kosztują około osiem do dziesięciu tysięcy, a tutaj mamy laptopa za dwa i pół. I gdyby dopracowali ten soft, to uważam, że ten system i ten laptop i w ogóle ten pomysł byłby rewelacyjny. Znalazłem myszkę i znalazłem też ładowarkę. E, to się ładuje po U S B C, ale ja nie wiem dlaczego oni z uporem maniaka dają po prostu ładowarki. I zobaczcie, ten kabel waży więcej niż ta ładowarka, a to jest ładowarka na taki pin. Po co to robią? Nie mam pojęcia, ale jest w zestawie wszystko, co potrzebujecie. Chyba torba też gdzieś była, ale gdzie ją dałem, to już totalnie nie mam pojęcia. A teraz chodźcie zobaczyć, jak dokładnie to po prostu działa. Teraz zobaczcie, jak to wygląda, jeżeli chcemy używać klawiatury. Jeżeli chcemy używać klawiatury, to sobie klikamy tutaj. No i fajnie, mamy dobrą, możemy sobie z niej dokładnie pisać. No ale jak sobie klikniemy tu, to klawiatura przeskakuje nam tam. Więc żeby nam nie przeskakiwała, musimy zrobić tak. Oczywiście stąd jej sobie tutaj spokojnie ją zrzucimy. E, więc mamy tylko taką małą klawiaturkę, jeżeli chcemy sobie tutaj coś pisać, nie? Hmm, hmm, hmm. No albo ta klawiatura jest taka, albo nam przeskakuje tutaj. Więc to jest, to jest niestety bez sensu, jeżeli chodzi o klawiaturę. Więc tak, jak sami widzicie, to wygląda w ten sposób. I jeżeli używamy tego jako dwóch monitorów, jest super. Pod tym względem nie ma do czego się przyczepić, tutaj wszystko jest w porządku. No ale musimy mieć tą myszkę, żeby to nam fajnie po prostu tutaj działało, bo to po prostu są, jak widzicie, dwa monitory. Jeżeli byśmy chcieli to troszeczkę inaczej używać, typu na przykład widzicie tu i sobie to rzucić, no, no nie ma szans. To na dół jeszcze zrzucę, no ale teraz no, <laughs> no nie da się, po prostu nie da się tego wrzucić e, do góry. Mnie osobiście to e, mega irytuje. Oczywiście są e, skróty klawiszowe, nie? Czyli na przykład e, Windows i strzałka w górę, no ale jakby między monitorami nam się to nie przyłącza. Oczywiście te skróty są dostępne i można ich poszukać i, i będzie to nam działało, więc pod tym względem widzicie, jest to coś do ogarnięcia. Ogólnie system jest, jest naprawdę ok. Tutaj mamy wszystkie rzeczy. To jest po prostu Windows, który jest połączony z e, tym, co tutaj mamy. Sobie zobaczcie, tak wygląda to strona główna tego e, wszystkiego. Tutaj mamy nazwę, jest połączone te, tym wszystkim. Tutaj, że ładujemy sobie wyświetlacz i tutaj mamy informację o wyświetlaczu. Nie? Dobra, odłączymy sobie teraz tą ładowarkę, żebym ja Wam to pokazał. Ciach. No i teraz zobaczcie najfajniejszą rzecz. Najfajniejsza rzecz jest taka, że w momencie, kiedy sobie to weźmiemy i przewrócimy to na przykład w ten sposób, to nam od razu działa, tylko że tutaj mam przycisku, więc jest ok. No więc sobie to bierzemy. Aha. No i właśnie teraz sobie kliknąłem gdzieś tutaj ten przycisk i chyba sobie to wyłączyłem. Rozwiązaliśmy sytuację, po prostu nacisnąłem sobie przycisk power ze względu na to, że ten przycisk jest z tej strony i <laughs> nie można tym kłaść, więc pamiętajcie, żeby kłaść to w ten sposób. W każdym razie wracając do e, tego, z tego systemu, zobaczcie, tutaj znowu na przykład dwie myszki są, więc trzeba sobie tam usunąć i wtedy to już będzie OK. E, I po prostu jak mamy tutaj dwa ekrany, to, to jest, to jest w porządku. Tutaj sobie to działa, po prostu działa to jako dwa ekrany. I za dwa i pół tysiąca złotych uważam, że ten sprzęt na procesorze N sto jest naprawdę bardzo w porządku. Ja sobie tutaj, e, wezmę, jeszcze włączę system i pokażę Wam dokładnie, e, co tutaj mamy z systemu. Tutaj są informacje dodatkowe i to możecie zobaczyć. Intel N sto, szesnaście gigabajtów ramu, e, procesor, czy procesor dysk, tak jak mówiłem, jest pięćset dwanaście, e, Windows jedenaście Pro tutaj jest. Z tego co wiem, chyba nawet można tutaj zrobić aktualizację, bo tak ostatnio sobie robiłem. E, no i generalnie rzecz biorąc, to wszystko tutaj po prostu działa. No, ten ekran dotykowy jak najbardziej jest responsywny, wszystko jesteśmy sobie w stanie, e, kliknąć. Na trzy D Marka to też już testowałem, e, i sobie zaraz zobaczymy. No i zobaczmy wyniki. Intel, który tutaj jest, o, jak zwykle myszka nam się wzięła i już trzysta pięćdziesiąt dziewięć, Score Graphic trzysta czternaście, C P U dwa tysiące pięćdziesiąt. Tutaj mamy informacje o wszystkim i podstawowe rzeczy, które nas interesują. Więc nie jest tak źle, jakby można było się spodziewać, jak patrzy się na tego typu sprzęt. No i teraz ostatnia rzecz, czyli zobaczcie, to klawiatura ładowana przez U S B C, myszka ładowana przez U S B C, a myszka, która jest ładowana, ma nawet dongla, więc można po dwa przecinek cztery gigaherca, z tego co widziałem, ją łączyć albo właśnie przez Bluetooth, ale też bardzo fajna jest ta okładka. No ale dobra, zanim przejdziemy do okładki, zobaczcie, tutaj mamy porty, tu mamy dwa U S B C, port słuchawkowy i wejście ładowania, no i przycisk power. No i tak to działa, jak sobie składamy. Paf, nie? I zobaczcie tutaj z tyłu, to jest takie coś, więc jak to otwieramy, to to się, się przesuwa. Więc to w ten sposób działa. Zobaczcie, to z tej, z tej strony. Zamykanie, otwieranie. Nie tak wygląda ten laptop, to jest jakaś diodka. To naprawdę jest jedyna dioda. Jeszcze tutaj jest taka informacyjna.
Jak ten laptop działa, to jest przy, przykurzy, więc dotąd to dochodzi. To jest taka ochrona tego. Tego nie umiałem zdjąć. Próbowałem to zdjąć, ale nie chcę tego wszystkiego połamać, zniszczyć. Tak on wygląda z dołu. Jeszcze zaraz odpalimy coś na YouTubie. No i ponownie otworzymy sobie go. Nam się wszystko włącza. Możemy sobie go tu położyć. Ciach. I ponownie mamy go gotowego do pracy. Włączmy sobie coś na YouTubie.
Cześć, tu Grzesiek z blogu HejDom. Jak widzicie, dzisiaj nie jesteśmy w pomieszczeniu, tylko na zewnątrz, dlatego że mój przyjaciel kupił tą działkę, która jest za mną i będziemy tutaj budować smart dom nie za miliony.
Tutaj mam głośnik.
Wszystko będzie nagrywane od
No i sobie kliknąłem na power, jak to sobie podnosiłem, więc tutaj jest kilka takich mniej wygodnych rzeczy, ale nieważne. To Wam pokazałem, jak wygląda, że to możemy sobie złożyć. I bardzo fajna jest też ta podkładka, bo zobaczcie, ta podkładka, ona się rozkłada na płasko i możemy ją też użyć w ten sposób. Możemy sobie tak użyć, tu sobie podeprzeć, tu złożyć i mamy ją złożoną całkowicie, a nawet dokładniej, żeby ją złożyć, to w ten sposób jest to mega płaskie. Tu możemy to pozaginać sobie, jakbyśmy chcieli jakoś inaczej sobie to złożyć, zadziałać z tym. Też to będzie możliwe, żeby sobie to położyć. No a najważniejsze jest to zgięcie tego w ten sposób i zrobienia takiej podstawki. Wiadomo, że to sobie przesuńmy. Więc wygoda tego użytkowania jest ok. No i czas na podsumowanie tego krótkiego materiału. Jak sami zobaczyliście, laptop ma ogromny potencjał, naprawdę ogromny, ale po prostu brakuje software'owo tutaj pewnych rozwiązań, które spowodowałyby, że wszystko działałoby zdecydowanie lepiej. I jestem, powiem Wam szczerze, mega tym zawiedziony, że tak wygląda i po prostu po tej euforii, jak podpakowywałem to, czekałem na tą przesyłkę dość długo, bo w ogóle gdzieś się zagmatwało i gdzieś poszło, potem kurier nie przyjechał, potem coś się przesunęło, strasznie długo do mnie to szło. Teraz wiem, że to przychodzi w kilka dni, bo jest już w Czechach. I powiem Wam szczerze, jak to odpakowywałem, to się cały cieszyłem, bo w końcu coś nowego testuję. No i otworzyłem to, przetestowałem i się okazało, że po prostu ten ekran jest ekranem głównym, tak jakby tablet był po prostu tutaj w tym dolnym ekranie, a to jest taki dodatek, po prostu drugi ekran, który sobie podłączamy obok i tak to trzeba traktować. Jeżeli to w ten sposób podejdziecie do tego sprzętu, to uważam, że to jest rewelacyjny sprzęt. Dobra, mam nadzieję, że ten krótki materiał Wam się podobał. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych tego typu ciekawych testach. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!